Także cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. I mam dzisiaj niestety, jestem dzisiaj trochę zakatarzona, więc już jestem chyba drugi tydzień chora. <laughs> Nie no, naprawdę trochę słabo, że wrócił mi ten katar i w ogóle kaszlę i no nie jest zbyt przyjemnie. Ale cieszę się, że już mnie tego dnia teraz rozwaliło, a nie już jeszcze na wyjeździe, bo na wyjeździe jeszcze było okej. Także co? Myślę, że to będzie taki odcinek powyjazdowego mojego gadania. Jest parę ciekawych spraw, które mogę Wam opowiedzieć i też mam do posprzątania też cały pokój, więc troszeczkę może będę plotkować i sprzątać. Zobaczymy, jak to będzie. Ale najpierw chcę Wam pokazać mój pokój, <laughs> więc tak on się teraz prezentuje. I jakby nie ma dramatu, bo po prostu te wszystkie rzeczy są poprzestawiane w złe miejsca i to tyle. Ale jakby to trzeba będzie po prostu naprawić i posprzątać. Także ja sobie zrobiłam teraz kawkę w końcu swoją z mojego ekspresu. Też dobra. Ale powiem Wam, że ta włoska kawa to jest naprawdę dobra kawa. Bardzo dobra kawa. Mam drożdżówkę, którą sobie kupiłam. I tak, i co? Aha. Słuchajcie, jak dużo rzeczy się dzieje, to jest hit. Ale wróciłam wczoraj, jakoś nie pamiętam, której byłam w domu, o 21:30, może coś w tym stylu. Nie, trochę wcześniej. Nie pamiętam, tak szczerze. Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Ale wróciłam, oczywiście moi rodzice mnie czekali, moja babcia, moja ciocia, wszyscy byli ciekawi, jak było i w ogóle. Ale pierwsze to, że ja weszłam do siebie do domu i tutaj chciałam sobie zostawić u siebie w pokoju walizkę i patrzę, wow, mam nowy telewizor. Jakby o co chodzi? Ja jestem jakby w szoku, mam tyle do powiedzenia. On ogólnie powinien być powieszony, w sensie on będzie powieszony, tylko po prostu mój brat musi mi kupić no taki wieszak na ścianę, w sensie wiecie, do telewizora taki ten. Na razie sobie on tutaj stoi, no ale właśnie tutaj zawsze na tej szafce pod telewizorem zawsze właśnie, że leżały te wszystkie rzeczy, które są teraz na moim biurku. Dlatego trochę to jest taki bajzel. No ale mam nowy telewizor, więc nie mogę narzekać. Tylko minusem jest to, że coś mi nie działa pilot, więc muszę z chłopakami pogadać na ten temat. Nie no, słuchajcie, jestem naprawdę zmęczona trochę po tym dniu. W ogóle, no jakby po tym dniu. Po tym całym wyjeździe jestem naprawdę zmęczona, ale było naprawdę super. I chodzi też o to, że jest 12. Ja dzisiaj w ogóle, słuchajcie, jak mi się dobrze w końcu spało, też jest hit. Tam ogólnie też spoko spałam, ale no jednak w swoim wyrku to w swoim wyrku. Mega głęboki miałam sen, więc moja mama mnie tylko wybudziła na chwilę, mówi: Marta, o której chcesz wstawać, bo ja wychodzę. I ja taka, nie wiem, 7, a ona taka, no dobra, to za chwilę będzie ta 7, więc zaraz wstawaj, bo wiesz, mnie nie będzie, więc nie wiem, czy ty wstaniesz, czy nie. Ja taka, dobra, dobra, ale jakby zasnęłam totalnie. I ja mam taki ogólnie sen, że ja mam w ogóle ciężko, żebym ja słyszała jakikolwiek budzik. I mi grał budzik, i mi grał telefon, już moja mama do mnie dzwoniła parę razy i była jakoś chyba za 15 ósma, jak wstałam.
Więc troszeczkę później niż chciałam, ale z drugiej strony jakby wiedziałam, że mam czas i w ogóle. Chodziło bardziej o to, żebym się trochę poduczyła do też tego testu, na którym dzisiaj byłam i który zdałam na całe szczęście za pierwszym razem, więc nie miałam więcej stresu. Przyjechałam, napisałam, wyszłam, mówię pozytywny elo. <laughs> Więc super. I pani mi powiedziała, że jutro już chyba od 14 mogę się zapisać na państwową teorię. Także jest już ogólnie bliżej niż dalej do mojego prawa jazdy. Już jest spoko, już tylko zostały mi te państwowe. Ale jednak no coś czuję, że będę musiała jeszcze sobie zrobić jakieś kilka jazd przed samym egzaminem praktycznym, no bo jednak już teraz trochę długo, w sensie, no dzisiaj mija tydzień, kiedy miałam ostatnie jazdy, więc to był mój egzamin taki wewnętrzny, praktyczny, więc no nie wiem, nie? Ogólnie jakby mój plan był taki, żebym zdała już całe prawko miała we wrześniu, żeby to się wydarzyło we wrześniu, ale po prostu nie wiem, czy to będzie możliwe bez względu na moje chęci, nie? No i też chcę, żeby to wszystko miało sens. Nie będę się zapisywała na egzamin teoretyczny za 2 dni, bo chcę naprawdę jednak się jeszcze trochę przysiąść i się pouczyć, bo nie chcę tam iść tak na farcie. Jeśli chodzi o ten egzamin wewnętrzny, jak dzisiaj szłam, to jakby wiadomo, mega mi zależało, żebym to zrobiła od razu i żeby już to było z głowy, ale ja za to nie płacę, ja mogę do tego podejść po parę razy, a z państwowymi egzaminami już tak nie jest łatwo i za nie trzeba dopłacać potem, jak już, w sensie no i za nie trzeba po prostu płacić. Przyszła moja paczka, więc odpakuję ją, ale to nie będzie w tym odcinku, tylko w poprzednim już chyba odcinku ją rozpakowywałam, bo to wrzucę w ogóle do odcinka jeszcze sprzed wyjazdu. Także tutaj macie tego vloga. Dobra, dograłam do odcinka, jakby to był ciekawy. Przyszedł mój bidon po prostu. Bidon, butelka, butelka do wody. No słuchajcie, ja na razie, ja nie wiem, mnie trochę wkurza to, że ja mówię do was przez nos i boli mnie ta gardło i w ogóle jestem taka nieogarnięta. Powiem wam tylko jeszcze, że byłam po moim zdanym egzaminie dzisiaj poszłam do apteki właśnie, już sobie kupiłam Fervex, jakąś... Czemu ja dzisiaj zapominam, jak to się nazywa? Paracetamol i kupiłam sobie jakiś syrop prawoślazowy, żeby po prostu mi to wszystko pomogło, wyleczyło mnie. Jakieś tabletki do ssania mam w domu, więc już sobie chyba poradzę. No i chcę wyzdrowieć, nie? Co najśmieszniejsze w ogóle, właśnie! Za 2 tygodnie idę na studia. Powiem wam tak szczerze, że to, co się dzieje teraz w moim życiu, jest mega crazy i w sensie z jednej strony czuję się jakby okej, w sensie no jakby nie wiem, tak się chyba po prostu dzieje, ale z drugiej strony jak sobie popatrzę, no to naprawdę jest mega ostatnio wow. Wiem, że ludzie mają może bardziej crazy życie, ale jakby dla mnie to już jest mega dużo. Ja sobie na razie wychilluję trochę, zjem sobie drożdżówkę, wypiję kawę i potem się do was odezwę. Dobra, nie wiem, czy z moim głosem jest trochę lepiej? Może. Słuchajcie, to jak ja wyglądam, dobrze odzwierciedla to, jak się czuję. Wysypało mnie, nie jest dobrze, ale mówię. To jest moment, kiedy ja potrzebuję być na dole, żeby potem być u góry. W sensie wiecie, o co chodzi?
Jeśli chodzi o mood i te wszystkie sprawy. Dobra, ja gadam trochę głupoty. Chcę wam pokazać jeszcze, co kupiłam, będąc w sklepach teraz, bo to jest w ogóle hit, jakby ja nie wierzę. Paracetamol, tak jak już mówiłam, Fervex. Ogólnie pani mi powiedziała i żebyście też to wiedzieli, ale ja właśnie jestem chora troszeczkę, więc będę sobie piła ten Fervex. Myślę, że on mi bardziej pomoże, żeby tutaj było cieplej w tym gardlu, cieplej, <laughs> żeby trochę było cieplej w tym gardle i w ogóle, ale żeby nie mieszać paracetamolu z Fervexem, bo już w Fervexie samym jest paracetamol. Więc uważajcie na siebie i czytajcie ulotki i słuchajcie się pań z aptek, bo one mają rację i lepiej nie przesadzać z lekami. I syrop prawoślazowy. Uwielbiam go ogólnie, bo jest bardzo dobry, bardzo słodki, bardzo, bardzo dobre smakołyki. Kupiłam też doktora Peppera, który już jest w lodówce i się chłodzi. I Nerds Rope. Kosztowała 7 zł, ale stwierdziłam, że <laughs> nie wiem, co stwierdziłam. Tak szczerze nie mam bladego pojęcia, co stwierdziłam, ale kupiłam. No i co, teraz tutaj będę sobie trochę sprzątała, bo jakby ja nie wiem, co się w ogóle dzieje, ale pokażę Wam jeszcze w ogóle, co przywiozłam też z tej Wenecji, bo czemu nie? Nie wiem, trochę Wam pokażę. Kupiłam sobie pocztówkę, bo bardzo ładna jest, bardzo ładna ogólnie. To, że nam wyszły te pocztówki, to też mega fajna sprawa, ale faktycznie w takim miejscu byłyśmy i były mega ładne, nie pamiętam nawet, ile za nią dałam, ale tak, ładna pocztówka, więc super, mega się cieszę. I jakby kupiłam ją dla siebie, będę ją miała tutaj powieszoną sobie na swojej tablicy. Kupiłam też dla siebie samej magnes z Wenecji, bardzo mi się podoba ten vibe tego znaku jakby. Nie wiem dlaczego, ale uwielbiam to. I też kupiłam z napisem Marco, bo mamy naszego zaprzyjaźnionego dosłownie już ziomeczkę z restauracji, właśnie Marco, więc stwierdziłam, że ten znak idealnie po prostu ma taki przekaz jeszcze sobie, jeszcze ma coś w środku. I jeszcze jeden magnes kupiłam, żeby był na lodówkę do domu i on wygląda tak. Też mega uroczy z koteczkiem i właśnie on jest też drewniany. Nie zależało mi na tym, żeby był drewniany, ale zależało mi na tym, żeby on nie był w takim stylu, wiecie, tych... Nie wiem, jak ja mam to nazywać, ale w takich... Pokażę wam jakby, jakie ja mam na lodówce. Takie właśnie, one są takie wielkie, takie ciężkie i takie, no kurna z cementu, no nie wiem. <laughs> Takie, wiecie, betonowe, po prostu takie, że u nas ogólnie już jest dużo tych magnesów na lodówce, więc często po prostu one spadają i przez to one takie się psują. A myślę, że taki drewniany, no to co najwyżej się może stać, to jakby się odczepi magnes, więc to tylko będzie można po prostu przykleić i to nie będzie problem. I że się po prostu nie pokruszy, nie połamie, ani nic takiego. Tak trochę już pomyślałam dalej, no bo jednak wiem, że no już teraz jest trochę ciężko na tej lodówce, na tych drzwiach. Jezu, słuchajcie, no naprawdę, no jestem chora, ale muszę tutaj ogarnąć. I kolejna rzecz, którą przywiozłam, a już nie musiałam jej kupować, <coughs> to 4 muszelki, a z pierwszą moją wybranką, bo pięknie ona się świeciła, jest taka bardziej kryształkowa, nie wiem, jak to powiedzieć, ale taka się świeciła fajnie. Takie basiki, ta jest troszeczkę podniszczona, ale trochę jak ja. <laughs> Bad joke. To jest taka duża i trochę właśnie ciemniejsza, taka ładny ma też kolor.
Hello, hello. Wypiłam właśnie Fervex. Niedobre. I stwierdziłam, że wtedy przetestuję Nerds Rope, bo wydaje mi się, że nigdy nie jadłam tego. Więc trzeba spróbować. O mój Boże. <gasps> Ale urocze. Oh my god. Dobra. O, dobra. Uuu. Nice. Jezu, nerdsy. Coś pięknego. Bo nerdsy na pewno jadłam. Kiedyś, Jezu, chyba pierwszy raz. To ja pamiętam jakieś, kurde, ile to było czasu temu. Z 5 lat temu? Jak my byliśmy w Warszawie z klasą w podstawówce, jak byłam. I moja koleżanka kupiła. Ale no, takie nerdsy właśnie w takim dużym pudełku mega. Mega duże pudełko to było. I to było pyszne. Wszyscy je wyżeraliśmy. A ten żelek w sumie fajnie, bo bałam się, że wiecie, będzie tego dużo żelka i mniej tych nerców, a jest naprawdę spoko. Bardzo dobra. Polecam. Ale 7 zł raz nie zawsze, nie? Bardzo nie chcę tego pić, ale damy radę. Damy radę. Cheers. Niedobra.
We literally take rides dedicated to like music night.
Oh, so do I.
Yeah, I do all the time. Like somewhere around, yeah, we go on a ride. Sometimes it's the only time we leave the house in the day. Like we've sat in them Yeah.
That makes